Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów wspierających na Supi, na YouTube. Dzisiaj kolejny odcinek taki poradnikowy, motoryzacyjny odnośnie najlepszych SUV-ów do 70 tysięcy złotych, czy gdzieś tam od 50 do 70, bo już taki odcinek do 50 tysięcy był nagrywany jakiś czas temu, ja go podlinkuję tutaj w kartach na dole. Także tutaj na początku może małe wyjaśnienie, no format nagrywania filmów zmienił się, ja tutaj występuję w formie gadającej głowy u góry. To jest celowy zabieg oczywiście, żeby nie było widać powiedzmy mojego tła. Tutaj jest miniaturka zrobiona na tle miniaturki, powiedzmy umieszczam i tak to według mnie wygląda całkiem ok. Samochody, które są omawiane w większości są gdzieś tam na tej miniaturce, oczywiście nie wszystkie, bo by się tutaj nie zmieściły, a też nie chcę robić jakiejś miniaturki powiedzmy pomniejszonej całkowicie, także tak to wygląda. Także zaczynajmy. W kwocie do 70 tysięcy możemy tak naprawdę szukać samochodów i stosunkowo młodych, 5-6-letnich, jak i czasami nawet młodszych w przypadku niektórych marek, nawet 3-4-letnie samochody możemy znaleźć, czy dwuletnie nawet, o tym za chwilę. Ale też będą to samochody starsze, nawet 10-letnie. Dlatego no takie są ceny tych <laughs> samochodów, czy one są warte kupienia w takiej cenie? No według mnie nie, ale to już do każdego należy decyzja, czym chce jeździć tak naprawdę. Tutaj w kwocie do 70 tysięcy tak naprawdę wybór jest całkiem spory tych samochodów, także każdy powinien znaleźć coś dla siebie w tej budżecie. Jeszcze odnośnie kamery, że gdzieś tam na którymś z filmów ostatnich coś tam migał, drgał obraz, to wiąże się to głównie z tym, że gdzieś tam na stole tutaj najprawdopodobniej ja poruszałem nogą i gdzieś tam ten obraz postaram się nie ruszać, <laughs> żeby ten obraz mój był nieruchomy w miarę. Także zaczynajmy. Na początek może Honda CR-V. W przypadku SUV-ów do 70 tysięcy tutaj znajdziemy egzemplarze gdzieś tam czwartej generacji.
Z lat 2012-2018. Tutaj przede wszystkim silniki 2.0 i VTEC, jak i także 1.5 VTEC Turbo w ostatnich latach produkcji. Myślę, że będą dobrym wyborem. Na pewno dwulitrówka dla zwolenników tradycyjnej motoryzacji będzie lepsza. Tak naprawdę jeszcze tutaj dochodzi silnik 1.6 i DTEC diesel 120-160 koni, ale on ma swoje wady. Gdzieś tam w odcinkach był omawiany. Ten silnik jest specyficzny z tego co pamiętam, bo tych silników jest tyle, że nie sposób też auta, które są mniej popularne, powiedzmy, których się nie ogląda też na co dzień. Tam chyba problem był z wałkami rozrządu, z tego co pamiętam, aczkolwiek może mogę się mylić. Tutaj trzeba sprawdzić głównie problemy z korozją na podwoziu, nadwozie, błotniki, progi. Dużo tych aut ma oczywiście napęd na 4 koła i też było gdzieś tam używane w lekkim czy średnim terenie, także tutaj w przypadku Hondy CR-V myślę, że będzie to dosyć ciekawy przedstawiciel SUV-ów w tej cenie. Kolejnym autem będzie Toyota RAV4. Tutaj zarówno trzeciej generacji, wersje poliftingowe od 2008-2012 roku, ale także czwartą generację od 2013 roku do 2018 w tej cenie powinniśmy znaleźć. Tutaj przede wszystkim silniki 2.0 Valvematic. W przypadku czwartej generacji też możemy znaleźć oczywiście wersje hybrydowe, ale będą to dosyć też wiekowe samochody tak naprawdę, bo Toyota bardzo dobrze trzyma cenę. Tutaj to samo co w przypadku Hondy, podwozie dokładnie sprawdzić rdze, nadwozie, tylną belkę, tutaj progi, nadkola, błotniki, to wszystko. Dużo tych egzemplarzy niestety jest po naprawach blacharsko-lakierniczych też. Także tutaj Toyota RAV4 na pewno będzie jednym z ciekawszych egzemplarzy. Kolejnym takim autem z większych SUV-ów też będzie Mazda CX-5 pierwszej generacji, gdzieś tam od 2012 roku do 2017. Później wersja poliftingowa, czy tam druga generacja, różnie to jest omówione. Tutaj silniki benzynowe 2.0 Skyactiv, 2.5 Skyactiv. Automatyczna skrzynia biegów, też możliwość dostępna. Tutaj na pewno też powinniśmy zwrócić uwagę na korozję podwozie, progi, błotniki, nadkola. Aczkolwiek w przypadku silników Skyactiv one już mają takie mieszane trochę opinie. Tu bym zalecił diagnostykę komputerową szczegółową, także sprawdzenie, czy silnik nie kopci, nie dymi. Dużo tych aut będzie miało już spore przebiegi i ten silnik lubi spalać olej, aczkolwiek często niewidocznie. Kolejnym takim autem gdzieś tam wartym rozważenia, oczywiście nie sposób tutaj wszystkie samochody omówić, ja nie będę tutaj omawiał, ja omawiam najlepsze SUVy, najmniej awaryjne czy najbardziej niezawodne. Zaraz tam gdzieś komentarze ktoś będzie pisał, albo on ma jakieś auto i ono jest super. No ja tutaj nie będę omawiał wszystkich aut, bo to by nie miało sensu. Ja omawiam tylko auta, które są gdzieś tam niezawodne, dosyć bezawaryjne w tej cenie. Kolejnym autem to Hyundai Tucson trzeciej generacji, ale także Kia Sportage, bliźniak trzeciej generacji albo czwartej. Tutaj w tej cenie też kupimy właśnie auta dosyć młode, z silnikami benzynowymi, najczęściej 2.0 MPI oraz 1.6 GDI. To są najbardziej popularne te silniki, ale są także diesle dosyć trwałe 1.7 CRDI, jak także 2.0 CRDI. Tutaj na pewno warte rozważenia. W przypadku silników GDI też te opinie są różne, problem z nagarem, też z spalaniem oleju, różne też usterki silnikowe się pojawiają. Także tutaj te silniki GDI, głośna praca, wtryskiwaczy, pompy wysokiego ciśnienia. Ja już takich silników obejrzałem kilkanaście i te silniki naprawdę różnie chodzą w zależności od rocznika przebiegu, ten hałas jest różny. No i na koniec gdzieś tam wybrałem 5 egzemplarzy modeli tych aut. Tutaj Dacia Duster drugiej generacji od 2018 roku. Myślę, że dosyć ciekawe egzemplarze. Tutaj silniki benzynowe polecam 1.6 SC, 1.3 TC, także wersję z fabrycznym LPG, 1.0 TC LPG.
Eco G nazywane, ale także 1.6 SCE też gdzieś tam był z gazem montowany. Chociaż według mnie 1.0 TCE jeździ całkiem ok. Jak ktoś szuka większej mocy, to 1.3 TCE będzie też dobrym wyborem. Tutaj warto zwrócić uwagę, takie auto oczywiście dokładnie sprawdzić też. Tutaj mogą być drogie wycieki, gdzieś tam film był nagrywany w silnikach 1.3 TCE, nawet około 5000 usunięcie wycieków z silnika. Tutaj niskie koszty eksploatacji, prosta konstrukcja, dużo egzemplarzy krajowych, bezwypadkowych, możliwość kupienia auta gdzieś tam od pierwszego właściciela. Aczkolwiek te samochody też trzymają chore ceny. Warto zobaczyć za Dustera aktualnie do nowszej generacji możemy kupić chyba za niecałe 78 czy 9 tysięcy, z tego co widziałem ostatnią ofertę. Jeżeli ktoś za Dustera drugiej generacji chce na przykład 70 tysięcy, no to ja bym się zastanowił, czy nie dołożyć i nie kupić nowego samochodu, powiedzmy nowego Dustera, który jest całkiem innym autem też tak naprawdę. Tutaj samochód jest dosyć mało awaryjny, aczkolwiek w tych rankingach niezawodności też te pozycje są różne. Myślę, że to wynika też z jakichś tam drobnych usterek elektronicznych, elektrycznych. Tutaj w tych autach, we wszystkich omawianych wcześniej też elektronika dokładnie trzeba sprawdzić, szczególnie, że te samochody też lubią być po naprawach blacharsko-lakierniczych. Tutaj w przypadku SUV-ów do 70 tysięcy oczywiście historię serwisową trzeba sprawdzić. Przebiegi tych aut często powyżej już 200-300 tysięcy nawet w tych najstarszych. Napęd na 4 koła, jeżeli ma, to wszystkie skrzynia rozdzielcza, tylny most, czy nie ma wycieków, jak to wszystko działa, czy nie ma stuków jakichś podczas jazdy, jak ktoś wymieniał oleje też w tych napędach, pewnie nie wymieniał, bo ASO nie zaleca, producent. W przypadku automatycznych skrzyń tutaj też głównie regularna wymiana oleju. Jeżeli ktoś też nie wymieniał od nowości, to też ja bym się zastanowił nad takim autem, raczej bym je odradził. No i największy wróg korozja w przypadku japońskich, koreańskich aut, ale i Dacia Duster. Tutaj warto zwrócić uwagę na to, szukając takiego auta, kupując błotniki, nadkola, progi, wnęki wszelakie, tylna belka, korozja oczywiście, tutaj podłoga, podwozie dokładnie obejrzeć przy łączeniach elementów też blacharsko-lakierniczych. No i raczej też w tym budżecie, jak zwykle odradzam też silniki raczej diesla. Tutaj myślę, że wybór silników benzynowych jest spokojnie, każdy znajdzie coś dla siebie w tych egzemplarzach. I oczywiście dokładne sprawdzenie auta przed kupnem, co niestety Praktycznie większość ludzi, czy 80-90% nie sprawdza takiego auta. Jeżeli sprawdza, to przez 15 minut na stacji diagnostycznej, na szarpakach czy gdzieś i to jest sprawdzenie auta. Później takie osoby przyjeżdżają gdzieś tam do mnie na diagnostykę, okazuje się, że auto ma masę błędów pozapisywanych, okazuje się, że auto gdzieś tam jest po dzwonach, nawet z diagnostyki można to często wyczytać. Także tak to wygląda. Duży budżet, 70 tysięcy, spory, aczkolwiek na dzisiejsze czasy już specjalnie kilka lat temu byśmy mogli przebierać w większej ilości samochodów. Tutaj oczywiście ja nie omawiałem jakichś samochodów premium, bo można w tej cenie kupić czy to BMW X3, X5, Audi Q5, Q7 oczywiście, Mercedesa M-klasę, czy GLE, GLC, GLK. Aczkolwiek te auta będą miały często duże przebiegi, no i eksploatacja tych aut nie będą tak niezawodne jak te tutaj wymienione. Także to by było na tyle dzisiaj w takim odcinku o suwach. Dziękuję za uwagę, subskrybujcie kanał Autokrytyk, udostępniajcie film, podbijajcie, jest taka opcja podbijania filmu 3 razy w tygodniu. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia następnego odcinka, pozdrawiam.